Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony dzemorr. My gramy we Władcę Pierścieni, Wojnę na Północy. Pamiętacie, gdzie skończyliśmy? Skończyliśmy przy sklepiku, przed sklepikiem. Ja sprzedałem rzeczy, tym razem mikrofon już mam włączony. Sprzedałem rzeczy i uznałem, że pójdziemy dalej. Nie chciałem was zamęczać tym, jak sprzedaję rzeczy po prostu. O, to sprzedamy. A to może zostawimy. I tak sprzedaliśmy większość rzeczy. Zostawiłem tylko to, z czego używamy, co się nam najbardziej przyda. Mm, I co? Ostatnio mieliśmy walkę z trzecim upiorem Kurhanów i dalej szukaliśmy Luina i Kilarana. Co pamiętam, to, to chyba jest jeden z nich. Co pamiętam, to jest chyba Kilaran. Ale zobaczymy, czy się przypadkiem nie mylę. Podejdźmy pod niego.
Luin. He lives.
A, jednak Luin.
Can you hear me, Luin? Awake!
No strength can prevail against this sickness. What good are swords in the face of this plague? What, what, what in the name of... Eradan?
Yes, it's me, my friend.
I have been dreaming.
Mm, co ci się stało, Luinie?
How did you end up in this barrow?
I recall we were making good speed through the downs, eager to return to our friends. But a fog began to rise and it became hard to find our way. We began to hear voices calling to us, as if from far off, or, or else underground. And then the dead were all around us. We, we fought them, but then I felt the presence of something else, something stronger, more evil. I saw a shadowy figure seize hold of Kilaran and he fell senseless. Then it came for me. That is all I remember. But if I was brought living into this tomb, then the same would be true for Kilaran. We need to find him.
Taki jest nasz plan. Idźmy go poszukać.
That's what we intend to do. Are you strong enough to join us?
Yes, I think I can keep up with you.
Let's go before any more dead things decide to turn up.
Myślę, że jeszcze troszkę chwila tak, bo ściszałem dźwięk, bo nagrywam teraz innym programem i myślę, że jeszcze go trochę ściszę. No, zapisuj się, zapisuj. O. Więc znaleźliśmy Luina, idźmy teraz poszukać Kilarana. Wow, dziura. Nie wiem, wpadł, zbierzmy strzały, monety, jakieś hajsy, szmyrychery. Andriel. Tu widzimy takie fajne, takie klimatyczne. O, znowu się zgubiłem, znowu mi słowa uciekają. Szukajmy Kilarana.
What is that? Dobra, jakaś lampa taka. Taka, taka. Taka, taka, tiki, taka. Boże. Nie masz głowy. No, he, he, he. Już pewnie, jak to się pojawi, to już pewnie będziecie widzieć filmiki na moim kanale. Tak mi się wydaje. Z Krzysiem, z tym samym, który nagrywam y, Battlefielda. To tam została z Battlefielda, została nam jedna misja, jest to... Wow, naramienniki się zepsuły. Dobra, wytrzymają, muszą wytrzymać. Takie same rękawice. Yy, <clears throat> I co? Będzie śmiesznie. <laughs> Ale co? Bijmy dalej. Yy, zombiaczki? Nieumarłych? A, w każdym razie nie giną. E, ty z tarczą. Już nie masz tarczy. Teraz też będziesz taki mocny? Eee. Nie masz nogi. Andrzej, przyszłabyś tutaj. I za to to. Dziękuję. Dziękuję ci, Andrzej. O, trochę ciemno jest. Aha, miałem coś zrobić jeszcze. Hej, witam was z powrotem wszystkich bardzo serdecznie. Jestem dzemorr, y, ale to już mówiłem na początku filmiku. Y, sorry za taki przeskok, ale gra mi się coś skraszowała i wrzuciła do pulpitu. Postanowiłem, że trochę wiecie, tutaj ich y, pobiję, żeby wrócić, żeby znowu nie męczyć tym samym. Y, znaleźliśmy Kilarana przed chwilą i patrzcie, i zaczęli mnie klepać, nie? Wcześniej nie miałem takich problemów, a teraz co? Teraz mnie klepią jak chcą. Masz. Giniesz. I pokażę wam coś śmiesznego. Patrzcie, gdzie leży Kilaran. Znaczy jest Luin. Patrzcie, co mu się stało.
Attack!
E? Mm. Co się stanie, kiedy gra się nam zbuguje? Coś takiego. Skraszuje. Nie wiadomo, co Kilaran robi. Leży i... Nogi mu lewitują. Nie wiem, co się dzieje. Ale to nie zmienia faktu, że idziemy dalej. I klepiemy łuczników. Ach, ci nieumarli łucznicy. Tu znowu widzimy salę, gdzie są, wiecie, Nazgule, po, pomniki Nazguli, czy nie wiem, co to jest w ogóle, kurwa. Moim zdaniem to są Nazgule. Jak nic. Mm, no co, idźmy dalej. Tu z tego, co pamiętam, Z tego co pamiętam, to tu będzie walka z bossem, bo i tak widzę dużą przestrzeń. Jakieś słupy. A więc co, idźmy dalej. O, i tym razem Kilaran z nami jest. Znaczy Luin. Kur... Wow, ho, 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 ho. Yy, czyli tak jak mówiłem, walka z bossem. Dobrze pamiętałem.
What's happened to him?
Yy, trzeba strzelać do Kilarana. Władca upiorów Kurhanów.
He's a friend.
Mm.
I cannot.
Dobra, to rozumiem, że najpierw musimy zabić tych, tych. Yy, dobrze, będę się bronił. Że musimy po, po, pozabijać tych, tych cieniasów, żeby wyszedł do nas Kilaran opętany. Dokładnie. O, ja bym się teraz wolał schować za to. Pamiętam tę walkę, to jest taka walka z, z, z pierwszym większym bossem. Aha. Dobra. Wow, co on tutaj zrobił? Dobra, schowajmy się. Gdzie biegniesz? Dobra, trochę sklepany bardziej. Dobra, może piąteczka, miksturka. Trochę poklepiemy tego Kilarana. No jak on mi zadał ten cios? Ja się pytam, jak? Walnął w Farina, dostałem ja. Odskakiwałem, dostałem ja. Dobrze. Tu jeszcze się go trochę poklepię. Andrzej, chodź tu, dawaj tą tarczę. Z tego co pamiętam, ona walnie teraz taką falę uderzeniową. Ten władca. Upiorów Kurhanu, dokładnie. Trzeba się chować za T T. <gasps> Jeszcze raz! Wow! Dlaczego? Trzy razy? Ostrzelałaś? Hmm, znowu małe debile. Weźmiemy sobie miksturki. Aha. Macie. Leżcie. Na nic więcej wam nie pozwalam. Tylko macie leżeć. To jest wasze zadanie na dzisiaj. I po co przychodziłeś? Jak wiedziałeś, że dostaniesz? E, Luin, walczyłbyś, a nie stoisz. Nic nie robisz. Tylko ja walczę. Może Andriel i Farin. No, znowu idzie ten. Czy najpierw fala uderzeniowa? Weźmy sobie to, to może... A nie, to strzelajmy ty. Znowu idzie nasz kolega. Dobra, dostał z tego. Teraz jedynka. Atak zaskoczenia, dwójka. Dwójkę chcę i trójkę. Dziękuję. Wow! What the fuck?
Dawaj to, dawaj tą tarczę. Ciekawe czy już. Nie, jeszcze nie dodaję tam obrażeń. No, Kilaran. No, Luin, bij go! Dobra, czyli z-, rozumiem, że znowu fala uderzeniowa. No, oszalał ten władca upiorów Kurhanu. Moim zdaniem, bo napierdala tymi falami. No, jakim cudem? Jestem za tym. Stałem za tym. Dobra. Może teraz pójdę tutaj. To mi nic mo-, może nie zrobi. A, znowu te... No, trochę słabsi przeciwnicy. Po co jakby myślała, że oni nas, nie wiem, zniszczą. Czasem mnie to denerwuje, że dostaję strzał, kiedy o! Oskakuję, a dostaję. Ale to nie zmienia faktu, że i tak możemy sklepać wszystko, co się rusza. No dobra, prawie wszystko. Głównie przeciwników, ale... Dawaj. Dawaj Kilarana. Farin, pomóc ci masz, to jest moja pomoc. Hmm. A, dobra, idzie Kilaran. Muszę wziąć sobie miksturkę, bo nie starczy mi tego. Dobra. Jest taki jeden. Jeden. Wow, szybciej! Szybciej! Nie! Dawaj, dwa, trzy. I, a, nie trafiłem. Jak to nie trafiłem? Po co to robiłaś? Głupia sukwo. Dobra. Elficki kamień ogłuszający ciosy. Sprawdzimy potem. Dobra, tak i tak. I teraz powinieneś paść. Jej, i wielki upiór kurhanów też. Ej, poziom mi się nie nabił. Dobra, e, e, daj tutaj osłonę. Nie, nie dasz? Dobra, to ja sobie sam zrobię osłonę z miksturek. Mm, idźmy to pozbierać. Może.
It's a hard thing to see a good friend slain. And harder still to see his remains desecrated in this manner.
Nie.
But at least now he is at rest. But you, how are you bearing up?
First Black Riders, now Barrow-wights. This is more than men should have to contend with.
Pójdź lepiej z nami.
You've been through a terrible ordeal. Perhaps you should come with us to Rivendell. Or we could take you to Bree. It's not far away.
No, I, I feel my strength returning. I'll soon be myself again. And then I will bear Kilaran's body away from these tainted tombs. He should be buried with the rest of his brothers who fell as before.
Że tu jeszcze zostać? Droga jest już wolna.
The Barrow-wights have been driven out.
The way back to the surface is now clear.
Chociaż powinno się to wiedzieć.
I trust you will be able to make your own way back to the Sandford.
A, myślałem, że już nie będziemy mogli zebrać. Ale bym się wtedy wkurzył znowu. Ale co tu zebraliśmy? Zobaczmy, jakąś zbroję. O, lepszą od naszej. Weźmy ją. O, widzicie, wygląda tak jak wcześniejsza, tylko znowu kolorki moim zdaniem są inne. Lepsze rękawiczki, które plus dwa do siły, jakiś miecz jednoręczny, jakiś sejmitar mordercy i długi miecz giermka, ale to też jest miecz jednoręczny. Jakichś żadnych butów. Weźmy ten kamień. Umiejętności wykorzystujące tę broń powodują więcej informacji. Oszołomienie sto procent. Dobra, i tu widzimy jakieś ten. I co? To udajmy się dalej. Jak dojdziemy do... Chyba teraz Rivendell. Dokładnie. I w Rivendell po pierwszej rozmowie zakończymy ten odcinek, ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec. Widzimy tutaj Aragorna, Aragorna z Elrondem i z nimi właśnie rozmawiamy.
Eradan, it is good to see you safe. Elladan and Elrohir told us of your actions at Fornost. Such courage and skill brings honor to all the Dunedain.
Indeed, it is an honor to welcome one so brave to my home, and your companions as well.
I am grateful for what you did at Fornost. If Agandaur's forces had joined in the hunt, there is little chance that I and my charges would have made it here to safety.
Co się stało? Może spytajmy Aragorna po tym, jak my opuściliśmy Bree i on też, chociaż wiemy to z filmów i książek.
I am glad to have been of service. What befell you after we parted?
I found the hobbit Frodo Baggins and his companions and led them through the wilderness, hoping to throw the Nazgul off our trail. All the same, five of them attacked our camp at Weathertop, and Frodo was badly wounded. After that, the enemy pursued us almost to the hidden pathways of Rivendell itself. We never would have saved Frodo, except that we had the help of Elrond and his people.
A po co ścigać Hobbita?
I still cannot understand why the most dreaded servants of the enemy would pursue a hobbit in this manner.
I think it is time we told our newfound friends what they have gotten themselves into.
Gandalf! Taniec zwycięstwa. C, c, c. Yy. Gandalf!
Gandalf, so you are involved in this as well?
Indeed, wherever there is trouble and strife and the enemy is stirring, there you will find Gandalf the Grey.
Well then, can you explain why the enemy is so eager to get his hands on a poor little hobbit?
You have more than earned such an explanation. Tell me, what do you know of Isildur's Bane?
Że jest to pierścień władzy Saurona. Hmm.
Isildur's Bane? That is another name for the Ring of Power.
Quite right. The Ring of Power. The One Ring. The ruling ring. After lying lost and nearly forgotten for centuries, Sauron's ring has once again been found.
Do you mean to say the halfling Aragorn rescued has come into possession of the Dark Lord's ring?
To tłumaczy pojawianie się czarnych jeźdźców, czy... A, weźmy to z czarnymi jeźdźcami.
Small wonder the Dark Lord sent his deadliest servants to search for it. What will become of the ring now?
There is no safe resting place for the ring, not even here in Imladris. It is a danger to all who come near to it. There is only one course left to us. The ring must be destroyed.
To do so, the ring will need to be cast into the same fires from which it was forged, those of Mount Doom, in the land of Mordor. The hobbit Frodo Baggins has agreed to take it there.
You're not going to send a hobbit off to Mordor alone.
No właśnie.
No, certainly not. A fellowship will be formed. A fellowship of nine. Nine walkers set against Sauron's nine Black Riders. Among this fellowship will be representatives of all the free peoples of the world. Elves, dwarves, and men.
To chcemy wyruszyć.
Aragorn and I will...
We three have already proven our worth in battle. Let us add our strength to this fellowship.
The hope of the Company of the Ring lies in speed and secrecy, not in strength of arms. Their number must be few. Even were we to send a thousand such warriors on this journey, it would do little more than arouse the wrath of the Dark Lord.
We are at your command. What is it you would have us do?
The Nazgul and Agandaur are dire threats. We must learn all we can of their movements before the Fellowship is to depart. Scouts will be sent out in every direction to scour the lands around Rivendell. Your aid in this would be of great service to our cause.
Very well. Where should we start?
Agandaur is our chief concern. Although the Nazgul are powerful foes, their mission here in the north is abundantly clear. We can only guess what Agandaur may be planning, or where he went after he escaped from you.
I suspect he may be planning to move against us here. Sauron's hatred of the elves is very great, and he does not forget the hand we played in his defeat during the War of the Last Alliance.
If it is strength he wants, he may well find it among the Ettenmoors.
You know that region better than I. What can you tell me of the Ettenmoors?
The Ettenmoors are a spur of the Misty Mountains, lying almost directly north of Rivendell. It is a wild region of very rugged terrain, home to many trolls and giants.
I myself was in the Ettenmoors but days ago.
I saw no sign of Agandaur's presence, but neither did I encounter trolls. That fact alone is troubling. It could be that they are gathering in force somewhere among the moors.
Gdzie ty, Gandalf, nie byłeś?
If so, it is best we learn of it before they can take us by surprise. We will scout the Ettenmoors to see what we can discover.
From what I have heard of you, from Aragorn and Elrond's sons, I expected no less. Still, you
The hospitality of my house is yours for as long as you wish.
A więc w następnym odcinku porozmawiamy ze wszystkimi, którymi możemy znaleźć w Rivendell. Mm, mieszkańcami i nie tylko. Yy, I udamy się na wrzosowiska Etten. Yy, poszukać trolli, pozabijać trolle i naprawimy sobie naramiennik, który mi się zepsuł. Więc yy, pamiętajcie oczywiście o łapkach, o komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco, to też subskrybujcie kanał. Dziękuję i cześć.